Zajęli miejsce od pierwszego do szóstego i gość ich wziął do tego, do Turcji na obóz. No to pogadajcie sobie kiedyś z nim. Chłopie, to jest gość przegość.
Pogoda w Belek ci nie odpowiada?
Bardzo mi odpowiada, tylko dziwi mnie to, że jak idę do sklepu, wszyscy po polsku mówią. I są ceny w złotówkach, a nie w euro.
Nasz fizjoterapeuta jak zawsze przychodzi przed treningiem, to chce sobie z kimś pouderzać piłkę i zawsze jest tak, że jak uderzy do kogoś piłkę, to już nie dostaje tej piłki z powrotem. Dlaczego? Może taki, wiesz, quiz dla kibiców. Z czego to może wynikać? Zawsze jak podaję do zawodnika któregoś, to ten zawodnik już mi tej piłki nie oddaje, tylko po prostu sobie szuka innego nowego partnera.
Może niech kibice w komentarzach wpisują proponowane odpowiedzi.
Myślę, że to było dobre rozwiązanie. Zwycięzca tego quizu po prostu będzie miał darmowy jakiś masaż relaksacyjny u naszego fizjoterapeuty.
No, trenujemy dwa razy dziennie, dosyć intensywnie. Przynajmniej to są moje odczucia w tym momencie, bo przyszedłem z nowego klubu. No, bardzo mi się podoba podejście tutaj, profesjonalizm całego zespołu i sztabu. Treningi są nagrywane, wcześniej nie miałem takiej możliwości, nie spotkałem się z takim czymś, więc zawsze fajnie, bo można się odnieść i korygować błędy, więc to na pewno co zwróciło moją uwagę. Na razie wszystko mi się podoba i mam nadzieję, że tak zostanie. Mamy wstawki siły, wstawki takiej mobilizacji, przygotowania do treningu. Pracowaliśmy teraz nad grą w defensywie. Dzisiaj akurat nie mamy drugiego treningu i mamy odnowę biologiczną, więc zaraz będziemy jechać na basen. No, na pewno będę potrzebował troszeczkę czasu, żeby złapać pewne automatyzmy i zachowania, jakie tutaj są wymagane w tej drużynie. No, jestem nastawiony pozytywnie, że z treningu na trening Coraz lepiej dostosuję się do oczekiwań sztabu i zespołu. Fajne, nowe doświadczenie dla mnie, nowa jakaś nauka i nic, tylko wyciągać pozytywne wnioski i rozwijać się. Znałem tutaj parę osób przed przyjściem, także pomogli mi też wprowadzić się do zespołu, no i ci nowi zawodnicy też, jak Łukasz Góra, Krystian Pieczara, też złapaliśmy fajny kontakt, tak jak z resztą zespołu gdzieś ten kontakt, wiadomo, z dnia na dzień będzie coraz lepszy i z tego powodu jestem zadowolony. No, atmosfera jest przyjazna, no, poza pracą też jest troszeczkę śmiechu, troszeczkę żartów, żeby to gdzieś wszystko zrównoważyć. Z moich obserwacji, co udało mi się na razie zobaczyć, nie jestem zbyt długo, ale jest fajnie. Sześcioletnia przygoda, która trwała w Niepołomicach, pewno piękne chwile. Nie ukrywam, że gdzieś przykro mi się zrobiło, kiedy ostatni raz żegnałem się z zespołem, z drużyną. No ale takie jest życie zawodnika. Doszedłem do wniosku, że ten rozdział warto zamknąć i spróbować czegoś nowego. Trzymam mocno kciuki za całe Niepołomice, za cały zespół i będę im dopingował, żebyśmy się za rok spotkali w pierwszej lidze.